Z najlepszymi życzeniami, wszelkiej pomyślności i tak trzymać i dać radę, tak? To najważniejsze.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję pięknie.
Wszystkiego dobrego. 14 października to tradycyjnie Dzień Nauczyciela, dzień całego środowiska szkolnego, czyli święto szkoły, święto nauczycieli, święto rodziców, święto dzieci. Nie będzie dobrej szkoły, nie będą potrzebni nauczyciele bez uczniów i w drugą stronę. Ale w tym roku Dzień Nauczyciela przypada w wyjątkowo nowych okolicznościach, okolicznościach, które jeszcze kilka miesięcy temu były wręcz nie do przyjęcia. Skromne uroczystości, które w dzisiejszym dniu miały miejsce w Starostwie Powiatowym, są wyrazem również naszego takiego przekonania, że nawet w tych trudnych warunkach epidemiologicznych warto skierować kilka słów do nauczycieli, którzy w szczególnych warunkach epidemii podjęli wielkie wyzwanie, jakim jest edukacja młodego pokolenia za pośrednictwem środków internetowych.
Spotkaliśmy się dzisiaj na uroczystości wręczenia nagród starosty. Przypadł mi zaszczyt odebrania nagrody dla moich dwóch nauczycieli, pana Marka Zachei, jest to nauczyciel przedmiotów zawodowych, i pani Moniki Kozłowskiej, jest to nauczyciel historii. Są to nauczyciele, którzy wyróżniają się na tle szkoły. Wydarzyło się tak, jak wydarzyło się w tym stanie epidemiologicznym, że nie mogli osobiście odebrać, ale zobowiązałam się, żeby przekazać te nagrody. Zaraz będę w szkole i przekażę nauczycielom. Ja również bardzo dziękuję za wyróżnienie, za docenienie mojej pracy.
Bardzo chciałbym w imieniu własnym i Zarządu Powiatu Legionowskiego skierować podziękowania na rzecz środowiska szkolnego, nauczycieli, wychowawców, dyrekcji szkoły za ten trud, za te nowe wyzwanie i za to, że daliśmy radę w tych trudnych warunkach. Wszystkim życzę dużo życzliwości i również tego, aby kolejny Dzień Nauczyciela za rok już mógł się odbywać w normalnych warunkach i bez użycia masek. Pod tym względem, że za rok może masek już nie będzie. Także że to może być historyczne.